Już nikt nie będzie wam kazał na lotnisku wyrzucać do kosza butelki wina albo flakonu perfum. Idzie rewolucja i oto Unia Europejska rezygnuje w końcu z limitu 100 ml w bagażu podręcznym. Toż to dziejowy moment, bo te restrykcje obowiązują od 2006 roku. Wtedy to była reakcja na zagrożenie atakami terrorystycznymi z użyciem płynnych materiałów wybuchowych. W każdym razie ten limit 100 ml zostanie na razie zniesiony tylko na części europejskich lotnisk, na których? W Berlinie, Rzymie, Amsterdamie czy Mediolanie. W Polsce mówimy o Lublinie, Poznaniu i wkrótce w Krakowie. Dlaczego akurat tam? Otóż właśnie te lotniska mają nowoczesne skanery CT, które działają jak tomografy komputerowe w szpitalach. To właśnie dzięki nim można będzie przewozić w bagażu podręcznym nawet dwulitrowe butelki i ba, nawet ich nie wyjmować z bagażu, podobnie jak nie będzie trzeba już wyjmować komputerów czy innego sprzętu elektronicznego, robiąc przy okazji niezły bajzel w uprzednio skrzętnie całkiem wypakowanej walizce. Ja się na te zmiany jaram, bo limit 100 ml płynów zawsze wywoływał u mnie białą gorączkę.